Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Powiedz tylko, ufam Tobie, w Twoim słowie siła, moc. Jezu, ufam Tobie, jesteś mą radością, Panie, Twe wyzwanie wypełnić chcę. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Powiedz tylko, ufam Tobie, w Twoim słowie siła, moc. Jezu, ufam Tobie, jesteś mą radością, Panie, Twe wyzwanie wypełnić chcę. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, Uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Powiedz tylko, ufam Tobie, w Twoim słowie siła, moc. Jezu, ufam Tobie, jesteś mą radością, Panie, Twe wezwanie wypełnić chcę. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy tobie, Jezus twój Bóg. Powiedz tylko, ufam Tobie, w Twoim słowie Siła moc. Jezu, ufam Tobie, jesteś mą radością, Panie, Twe wyzwanie wypełnić chcę. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Powiedz tylko, ufam Tobie, w Twoim słowie siła moc. Jesteś mą radością, Panie, Twe wyzwanie wypełnić chcę. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg.
Powiedz tylko, ufam Tobie, w Twoim słowie siła, moc. Jesteś mą radością, Panie, Twe wyzwanie wypełnić chcę. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, na koronce do Miłosierdzia Bożego na żywo. Witam wszystkie osoby, które się z nami modlą i zapraszam Was serdecznie do tego, abyście pisali swoje intencje w komentarzach. Będziemy się za nie modlić, a nasz zespół modlitewny również w każdej Waszej intencji odmówi modlitwę.
<clears throat> Zapraszam Was też do tego, jeśli możecie, żeby udostępnić tę transmisję. Teraz jest na to chwila, żeby polubić, dać łapkę w górę. Bardzo zależy nam na udostępnianiu, bo w ten sposób możemy docierać do większej ilości osób. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, powierzam Twojemu miłosierdziu całą moją rodzinę. Ty, Panie, wiesz, jakie trudności i radości przeżywamy każdego dnia. Powierzam Ci, Panie, też rodzinę naszej koronki do miłosierdzia Bożego. Proszę Cię, Panie Jezu, otocz nas swoją opieką. Prowadź nas drogą miłości i przebaczenia. Pobłogosław nasze wysiłki, abyśmy mogli być znakiem Twojej obecności w świecie. Jezu miłosierny, zawierzam Ci naszych najbliższych, naszych modlących się i proszę o Twoje błogosławieństwo. Dla zasług Twojej bolesnej męki prosimy we wszystkich intencjach napisanych w komentarzach do tych transmisji oraz we wszystkich intencjach naszego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pońskim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł. Trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta Siostro Faustyno, módl się za nami. Błogosławiony Michale Sopoćko, módl się za nami. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać, kochani, za wspólną modlitwę. Zapraszamy już jutro na koronkę do Miłosierdzia Bożego na żywo. Bądźcie koniecznie z nami i niech was Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże. Miłego czwartku.
Powiedz tylko, ufam Tobie, w Twoim słowie siła, moc. Jesteś mą radością, Panie, Twe wyzwanie wypełnić chcę. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Powiedz tylko, ufam Tobie, w Twoim słowie siła, moc. Jesteś mą radością, Panie, Twe wyzwanie wypełnić chcę. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Powiedz tylko, ufam Tobie, w Twoim słowie siła, moc. Jesteś mą radością, Panie, te wyzwanie wypełnić chcę. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie, Jezus Twój Bóg. Nie bój się uwierzyć, uwierzyć w cud. Jezus jest przy Tobie.